Nagrywasz mnie? Ale teraz serio nie możesz nagrywać mnie od tyłu, bo mam przerąbaną dziurę na klaciach. To jest bardziej dziura niż yy, majtki. Zrobię live ten, testy. Czy są dobre, czy niedobre.
Ona jest straszna.
Jestem spragniony, jest git.
Nie, serio?
No.
Nie. No to dobra, to pan, jak tobie smakuje pomarańczowa kola, to możesz się ubierać te swoje brudne, <laughs> sprane dresy.
Propsujcie, nie no serio, to jest taki luźny look, widzimy tutaj hipisowskie trendy. Ameryka, Wietnam, peace. Werka, wczoraj co powiedziałaś?
Twój styl jest najlepszy na świecie, jest najwygodniejszy na świecie, serio.
Król Karol kupił korale, korole, korolo, koro, ko, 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 kurde belemole.
Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca.
Brr, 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 rewolwerowiec. Ej, dobra jest ta kolka. Przepyszna.
Naj, już tyle.
Brzydy.
Przepyszna. Reakcja Piotrula, nie? Aż daje kamerę na ciebie. <laughs> Corina! Ona bez kitu tu mieszka.
No.
Corina Komp mieszka trzy domy obok nas.
Co?
Patec!
Co?
Obudź się!
O, będzie piosenka?
Będzie piosenka. W Stanach jest muzyczna droga. Specjalna droga, na której są wypustki i jak się na nią wjeżdża, to słyszycie coś takiego.
Ale kozak!
Fajnie.
Jeszcze autopilota włączę, chłopie. Zawrócimy i spróbujemy jechać szybciej, bo widziałem na YouTubie, że przy siedemdziesięciu milach też jest ciekawie i trochę szybciej ta muzyczka gra fajnie. Ciekawostką jest to, właśnie przy siedemdziesięciu milach y, lepiej brzmi, dlatego że ona jest źle zrobiona, źle wyliczona jest. I te wypustki powinny być bliżej siebie.
Cześć, jak tak jeździłem, wiesz, z tatą na jakieś tam wycieczki, jedziemy pięć godzin w tym wozie, nie? Stary mówi, że będzie zajebiście.
A tu jedziesz godzinę, a tu muzyczna droga, która trwa trzydzieści sekund, nie?
Jedziemy, podjeżdżamy! trzydzieści sekund stary się podnieca przez dwadzieścia minut później.
LOL.
Jaka melodyjka w ogóle, nie?
I są za małe wypustki, trzeba jechać siedemdziesiąt, żeby dobrze brzmiało.
No to jedziemy!
Myślisz, że to prawda?
No jak mnie strollował, no to... To jest...
Myślę, że strollował cię tak na osiemdziesiąt pięć procent.
Jak... Jak... Jak mnie strollował, to kutas z niego.
Ale brzydko powiedziałeś. A w sumie fajnie to brzmiało teraz.
Nie, nie, no, nie, no lepiej było, no. Dobra, Karol, jednak mnie nie strollowałeś, jednak jesteś spoko.
Tak, tato, było mega fajnie.
Fajnie było.
Tak, wtedy wracamy. Ale nie, ale nie, w sumie było zajebiście.
Podobało ci się?
Ale wiesz, no pełna piosenka, jakiś A C D C i wiesz, jakiś taki klasyk, nie?
Albo jakiś, wiesz, przejmujemy YouTube.
No.
Ale to jest mocno, zabrakło nam baterii.
Patrzcie, co mamy po lewej stronie. Farmy wiatraków.
I to jest nie byle jaka farma wiatraków, bo jest gigantyczna.
Generalnie te superchargery są za darmo, więc to jest akurat fajne. Co ty mówisz?
Producenta.
Ej! Ej!
Ziomek.
Ej! Ej!
Ziomek.
Ej! Ej!
Ziomek. Nie jemy poziomek. Ty jesteś ziomek? On zjadł krowę? Bo miał głowę? Dawaj pierdziuszkę.
Pierdziuszka.
No i leci z drzwi. To jest mocne, chłopie, możesz tak, tak.
Tam?
To jest takie dad joke, chłopie. Możesz różne rodzaje bąków.
Różne bąki, uwaga!
O, to taki konkretny.
Taki dociągany jeszcze, nie?
Pa! Ale sztos! <laughs> Ma... Patrz jak macha! Krzychu, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt.
Dwa, sześć, pięć, zero, co to oznacza?
Tyle dolarów zapłacił Heniu za naprawę korwety. Tyle Heniu musi zapłacić za korwetę.
Samochodów już mi nie chcą dawać, no to...
Naszej y, samochodowej wycieczki to jest pierwszy przystanek. Jesteśmy na porcie. Te wszystkie miejscówy wyglądają jak z tego, z G T A, serio. Road trip dzisiaj, ekipa road trip. Bez wychodzenia z aut. Ta droga wygląda jak z G T A, totalnie, totalnie, jeden do jeden G T A. Tu się skakało zawsze w G T A na motorze i leciało się w te budynki. Największy problem youtubera? Musisz wyciszyć muzykę, która właśnie gra, żeby nagrać coś, bo inaczej ci ściągną prawa autorskie i nie zarobisz pieniążków. No nieważne, nieważne, patrzcie jakie piękne widoki. <laughs> No pokaż to. Tutaj jest taka chillowa wersja Malibu. Jest jeszcze bardziej spokojnie.
Jeszcze
Marchewa w buzi! Ale niesamowicie tu jest.
pięknie.
Straszny klimat. W G T A jeździłem po tej drodze i z tym panem biegającym przybiłem piątkę. Serio. Siup. Sztos, co?
O, pięknie, ale ładnie wygląda.
Trąba. Za każdym razem jak wujas tak daje gazu, trąba też. Patrz, nagraj trąbę. Je, jestem wyrocznią. Jestem przepowiednią. <laughs> Kuba z syn Marka, y, syn Ireny, z rodu Pateckich, y, ksywa Patec Wariatec. Czy zechciałbyś ze mną zawalczyć o tego bilarda o pięćdziesiąt dolarów?
Jest. Chcę.
Podejmiesz wyzwanie?
Podejmuję się wyzwania, tak.
pięćdziesiąt dolców, każdy z nas wchodzi.
Tak.
Dobrze. W takim razie zaczynajmy ten pojedynek. To jest ten moment, w którym wbijam dwie bile. Kurde, prawie. Kurde, no co jest z tą białą? Za każdym razem. Oż ty.
Nie ma szans. O nie, jeszcze ci wystawiłem. Do opozycji.
Oj.
Oj, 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 dziękuję bardzo, bardzo dobra gra. Bardzo dobra gra. Krzysiu, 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 chodź, chodź, chodź. Freestyle na milion.
Dawaj.
Krzycha na Instagramie po angielsku.
Oh shit, dang.
No ja już TikToki tańczy, nie? Przyzwyczajenie. <laughs>
Kindly Chris, one million on YouTube. You should to him be good, good, because kindly Chris, you are here with us. We can fuck enemies in the ass. We are fighting enemies. He can be here and you are afraid of him.
Wow.
Wiesz, co to oznacza? To jest nielegalne. Minęło kolejne dziesięć dni, więc znów losujemy. Zaczniemy od najgorszego pokoju. Pokój bez okien.
Tak zwany Azkaban.
<laughs> Wybierz jedną parę, która będzie w Azkabanie przez najbliższe dziesięć dni.
Przepraszam, Wujas i Kasia.
O! Teraz najlepszy pokój.
Mikser i Marta.
Po raz kolejny. Drugi fajny pokój, też ten duży.
Mike i Krzychu.
Jest! Oh yeah!
A teraz na samej górze dom?
Na samej górze.
Dobra, a później będzie walka pomiędzy tymi dwoma.
Patec i Peter.
Jeżeli dostaniecie na, nasz pokój, to może się zamienimy.
Lepszy pokój.
Lepszy pokój!
Z balkonem.
Proszę Państwa!
Na pewno nie my, na pewno nie my, Wera.
Trafia do Weroniki i Karola.
Yeah! Największy argument, który powoduje, że chcę tam zostać, to jest, że nie chce mi się nic nosić, nic.
Nie chcę się przeprowadzać, tak!
Dobra, y, może tak być. Dwa cheeseburgery, takie double double i...
Cheeseburgery. Tak?
W zestawie, w zestawie.
Dobra, dwa zestawy.
Jest! Jest! Dziękuję, super się z wami interesy robi.
Nie chcę się po prostu przeprowadzać, wolę zostać tam, żeby się nie przeprowadzać.
Roma, może też chcesz się obciąć?
Nie, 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 ja już się obciąłem, ja już jestem łysy. Możesz się wpaść do mnie na kanał.
Ale jaki ma sprzęcior.
No.
Like me?
Yeah, like you, yeah.
Like fame, nie?
Okay.
Ile byś nie zapłacił tutaj, to i tak gadasz w innym języku i boisz się, co się stanie na końcu. Nie wiesz.
No.
Jak idę do Sylwii, to nie mówię co, jak mam je obciąć, tylko po prostu mnie obcinają, nie?
Powiedz, skąd, ty, skąd ogarnąłeś ziomala?
Znaleźliśmy go, nie? Gdzieś na Instagramie. Ma sto dwadzieścia tysięcy na Insta jako barber tutaj z L A.
I cut, uh, I don't know, you know D J Mustard?
D J Mustard, yeah, I know.
Yeah, D J Mustard, I cut a lot of uh, football players, American football players.
Football players.
Lance Kendrick.
Okay, anyway, you're a famous barber from L A. Okay.
Yeah. There's so many.
Ah, because in Los Angeles only famous people uh, live.
Live.
<laughs>
<laughs>
Tak się odcięta taka koszulka.
I hope uh, you already finished and this is... <laughs>
Nie wiem, wyjdzie pewnie z czterysta pięćdziesiąt dolców, nie?
No z obecnym kursem dolara.
No dużo, dużo, no ale stwierdziłem, że wiesz, jak mam wziąć, jak mam wziąć jakiegoś tutaj, to musi to być jakiś, wiesz, dobry, nie?
Chłopie, trzeba! Ej, dzięki Sylwia, bardzo fajne włosy. Sorry, że nie użyłam tego szamponu.
Teraz ja powinienem zrobić tak. Przepraszam Sylwia, że ściąłem włosy. O, jeszcze kolejna osoba przyszła do, yy, na widowni. Siedem osób na widowni.
How much we have to pay uh, for you to like cut his hair <laughs> here? Tell the price.
We can offer you more than uh, he offers you for this. Ja jestem na backstage'u, nie? Wiesz o co chodzi, ja nie?
A, że ty jesteś ziomem, ty jesteś taki ten.
Ja jestem na backstage'u, ja jestem ziomem.
Ja tak, ja jestem takim twoim ziomem, tylko że trochę gorszym, jestem z przodu, ale nie na backstage.
I załatwiłem ci V I P-a, ci załatwiłem, V I P-a ci załatwiłem, nie?
No, V I P-a mi załatwiłeś, ale na backstage już nie pójdę, nie?
Bez kitu! Bez kitu!
Prosto.
Jak się śmieje! Jak się śmieje,
Wredny karzeł, wredny karzeł.
Patrz, Piotr, patrz, patrz, chłopie, gościu!
No, pokażemy to, pokażemy to. He was...
This is work, this guy.
Barber, yeah, nice.
What do you think about this cut?
Nice cut. Michael, co powiesz?
Kenny się załapał.
Wujaszek jest osobą, która, która nie ma YouTube'a, ma Instagrama, którego prawie w ogóle też nie prowadzi. Ma na nim milion. To też o to chodzi, że wiecie. E, Wujaszek, Wujaszek, Wujaszek w ogóle prawie nie działa na YouTubie.
To jest niesamowite wydarzenie. A Wujaszek przez pół roku nie wrzucał nic, chłopie, na, na Insta, nic.
Wujaszek, trzymaj! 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 Wujaszek, najpopularniejszy menedżer w Polsce musi palić cygaro i, i musi pić szampana, który wygląda jak z Gry o Tron. Wygląd, wyglądasz, jakby ci to fest pasowało.
Dziękuję wam bardzo.
Tak, bo ja zostaję w Stanach.
No, idealnie. Proszę bardzo, to od nas wszystkich.
Dobra.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.
Ja się ucieszę z tego. To zawalony. To powinno zostać zdelegalizowane w tym domu.
Masz trzydzieści sekund! Masz trzydzieści sekund, wujas! Masz trzydzieści sekund!
Są najlepsze na świecie. Są przerąbane! Są przerąbane! Patrz, jak to strzela, patrz! Patrz! Dawaj, patrz, ja będę biegł, a ty dawaj strzelaj.
Dobra.
Przerąbane są.
Przerąbane są, no. Na Balskiego kanale odpalamy streamka. Będzie pięć osób, będziemy grać w LoLa. I tu jeszcze tu będzie jeden laptop, tu będzie drugi laptop, tu będzie trzeci laptopiarz.
Ale sztos będzie, ale będzie sztos! Wy myśleliście, że my, my nagrywamy na YouTube? Pomyliliście się. My, jesteśmy pro playerami.
My tak naprawdę, tak, w międzyczasie odcinki były przykrywką do naszych wieloletnich treningów. Ten wyjazd był przykrywką do naszego bootcampa. I w tym momencie ujawniamy, że tak naprawdę ekipa to drużyna e-sportowa, która ma w tym
E-sportowa!
E-sportowa.
momencie... Nie można jeździć na skatepark, więc skatepark przyjechał do nas. Nie potrzebuję nic więcej do szczęścia. Welcome in ekipa skatepark. Entry is only ten dollars.
Okay.
Our uh, tech guy, uh, always helping with uh, every problem.
You need to like tap it, check it if it's uh, okay, you know.
Yeah, he's work, yeah. Peter the crazy boy, he is our tech guy, yeah.
Hard flip. Kick flip out.
Oh, look at this, look at this! Oh my god! This... Robimy teraz triki, trenujemy i na najlepsze triki robimy skate wideo, które zobaczycie zaraz.
O kur...
O!
O! O!
Widziałem, jak zęby wybijam.
Wysyłam zdjęcie do Nyjah Hustona, może wpadnie do nas na skatepark. O, patrz, co się dzieje. <laughs> Ciekawe, czy mi któryś odpisze zaraz ten.
Dawaj z adresem wyślij. Cały, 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 cały. Patecki, chodź. Dwie spluwy, wchodzimy na ten balkon tutaj i czekamy, aż trąba wróci.
Chłopie, brand new Kia Moto.
Jeszcze, mo- jeszcze możesz cofnąć jak coś, ale jest git.
Cel, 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 cel! Dobra misja sprzymierzeńcu. Stary, jadłeś kiedyś mandarynkę z drzewa?
Prosto z drzewa.
Kradniemy sąsiadowi mandarynkę.
Trzymaj.
Dawaj. Dobra, szybkie mandarynki od sąsiada. Mhm. Mmm.
Kozacka. Ja chyba po raz pierwszy jem mandarynkę z drzewa.
Ej, mega słodziutka.
Za pierwszy? No i to jest to. Nie wykręciłem.
Chłopie, patrz.
Oh shit.
Słyszałeś kiedyś głośniejszy ten dźwięk, chłopie, auta?
Co?
Te auta, że wiesz, dajesz głos na parkingu, nie? I wydawało ci się, że wiesz, auta są normalnie ciche, znaczy, że tak pipczą z daleka, żebyś wiedział, ale to chłopie robi.
Nie.
Nie wiecie, co mówić pewnie, nie?
No nie wiemy.
No nie wiemy, no bo ciężko ugryźć temat, żeby nie wejść w coś, na czym się nie znamy.
<laughs>
Nie, takiego stanowiska nie przejąć, nie?
Tak.
Tak.
Ale na pewno wiemy, że w Polsce jest ciężko, jeśli chodzi o szpitale.
Że brakuje trochę sprzętu, ciężko go dostać, no bo wszędzie na świecie jest potrzebny, dlatego...
Dlatego chcieliśmy pomóc, mimo że nas w Polsce nie ma i tutaj sytuacja wygląda trochę inaczej, no to wiemy z, od znajomych, jak wygląda to w Polsce i dlatego chcemy pomóc.
Jak, jako...
I stwierdziliśmy, że zrobimy zrzutkę jako wszyscy praktycznie domownicy i nie tylko, bo też pracownicy Ekipa to Nosi, jako właśnie Ekipa to Nosi, jako, jako ekipa zrobimy zrzutkę, na którą teraz zresztą wpłacimy swoją część pieniążków i zachęcamy Was do wpłacania.
Właśnie, sorry. Co jest na niej przeznaczona na produkcję, zakup rzeczy, które są potrzebne teraz służbie zdrowia w Polsce.
Jak zauważyliście na mnie na kanale, teraz się mniej filmów pojawia, no to właśnie też dlatego, że po prostu robimy sobie taką domową kwarantannę, unikamy przede wszystkim miejsc publicznych. Tutaj w Stanach inaczej trochę to wygląda niż w Polsce i wiemy, że w Polsce pomoc jest potrzebna.
Możemy wam jak gdyby powiedzieć, że my podeszliśmy do tego tematu chyba o wiele bardziej poważnie niż Amerykanie tutaj. My na samym, całym wirusie się nie znamy. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju nasze wypowiedzi, to ich nie ma z tego powodu, ponieważ jest o wiele Więcej mądrych osób, lekarzy, specjalistów, którzy na tym znają.
Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest.
No my znamy się na robieniu filmów, prawda? Więc staramy się też je dla was robić. Większość filmów jest nagrywana z domu, prawda?
Większość filmów jest nagrywana w domu, a jeśli to są jakieś rzeczy, to po prostu unikamy miejsc publicznych.
Co będziemy robić? Na pierwszy ogień przyłbice dla lekarzy oraz y, maseczki, których brakuje, no, których będzie brakować ze względu na to, że jest ich ogromne zapotrzebowanie. I od tego zaczynamy. Mamy zaprzyjaźnione szwalnie, mamy naszą szwalnię, z którą, której, z która będzie szyła maseczki, mamy zakupiony materiał.
No po prostu mamy moce przerobowe, które możemy w jakiś sposób y, przekazać w tym ciężkim okresie na, na jakiś fajny cel i pomóc po prostu, nie?
Zgadza się.
Uznaliśmy, że wspólnie jako cały zespół Ekipa to Nosi chcemy na ten cel przeznaczyć sto tysięcy złotych, naszych prywatnych, można by powiedzieć, i zachęcamy Was do przekazywania Waszych prywatnych, nawet złotówek, bo każda pomoc tutaj ma znaczenie i, i zróbmy coś, coś, co może pomóc tak naprawdę w szpitalach osobom, które tego potrzebują. I uwaga... Jest, odświeżyć wystarczyło. sto tysięcy złotych i jedna złotówka już jest. Wspierający właśnie dwie osoby są. Jedna z nich to Ekipa to Nosi, sekundę temu sto tysięcy złotych, a druga to ja, złotówkę.
Jak weryfikowałeś konto?
<laughs> My tutaj nagrywając filmy, to jest nasza fajna, ale jednak praca. A w tym momencie chcieliśmy też y, troszkę na poważniej skupić się właśnie na tej pomocy dla pracowników służby zdrowia. Wpadajcie, w opisie macie link i pomagajmy.
Chciałem dodać tylko jeszcze, że jeżeli są jakieś firmy, które mogą nam pomóc, zajmują się jakąś produkcją albo już działają, możemy objąć nad tym troszeczkę taki patronat. No co, wracamy do tego, wracamy do...
Chyba to. Wracamy do skakania do basenu. <laughs>